Hej, witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj rozpoczynam taką trochę większą wyprawę. Otóż skuterem postanowiłem wybrać się do regionu Delty Mekongu, delty rzeki Mekong, który to cały region jest na południe od miasta Ho Chi Minha i składa się na niego 13 różnych prowincji. I te 13 prowincji mam zamiar zobaczyć. Teraz po mniej więcej 70 kilometrach już drogi jestem w pierwszej prowincji z tych 13, która nazywa się Long An. W drodze do stolicy tejże prowincji, miasta Tan An. Tutaj tylko nawigacja mnie poprowadziła tą właśnie drogą. Jak widać, tutaj nie ma drogi, tutaj jest przeprawa statkiem. Statek tak krąży przez rzekę w jedną i w drugą stronę non-stop. No i trzeba poczekać, żeby się jakoś nim na drugą stronę przedostać. Ale ruszamy dalej. A pierwsza ta prowincja jest dosyć taka nieciekawa, jeśli chodzi o jakieś miejsca warte odwiedzenia, dlatego vlog dzisiejszy będzie dużo krótszy niż zazwyczaj. Tutaj jest pierwsze ciekawe miejsce w tej prowincji, to jest ta oto droga, która po obu stronach ma tutaj ładne drzewka, ładne palmy, natomiast tutaj po tej stronie są jeszcze jakieś krzaczki z dragon fruitem, smoczym owocem. Więc ładnie to wygląda. Tutaj są też lampki, więc w nocy to jest ładnie podświetlone. W internecie można zobaczyć zdjęcia na Google Maps. Jest to jedno z najciekawszych i <laughs> chyba najczęściej odwiedzanych miejsc tutaj w całej tej prowincji. No więc musiałem tutaj też podjechać. Fajnie to wygląda, jednak poza kilkoma zdjęciami tutaj niczego więcej nie można robić. Są też ławeczki, więc można sobie posiedzieć oczywiście i trochę odpocząć. Natomiast cała droga tutaj jest bardzo ładna, zwłaszcza jak się przejeżdża pomiędzy tymi drzewami z kwiatkami, no a także przez te wszystkie pola ryżowe, których tutaj jest cała masa. A poza tym, co mnie trochę tutaj dziwi, to to, że często ludzie tutaj w polach mają groby. Rodziny, które mieszkają tutaj przy drodze, chowają tutaj po prostu swoich zmarłych bliskich ze swojej rodziny prosto tak na polu, więc jak się przejeżdża, to co chwila mija się jakieś pole z grobami po prostu. A więc nie na cmentarzu, a w polu.
Pierwsze takie ciekawe miejsce tutaj w prowincji Long An to jest świątynia Chua Kim Tsang. Została ona wybudowana jakoś w XIX wieku, w połowie tego XIX wieku. I jest to świątynia należąca do jakiejś sekty buddyjskiej. Bardzo ładna, trzeba przyznać. Ta pagoda tutaj jest dosyć podobno, ostatnio została odrestaurowana. Ale jedźmy dalej do stolicy tej prowincji, do Tan An. Cała prowincja Long An ma około 1 800 000 mieszkańców, więc niewiele. I tutaj ciekawostka, jest to najniżej położona prowincja w całym Wietnamie, więc jak jest pora deszczowa, to bardzo często występują tutaj lokalne podtopienia czy nawet powodzie. Natomiast miasto Tan An, stolica tej prowincji, ma około 220 tysięcy mieszkańców. No i jak teraz tutaj jestem już od jakiejś godziny, może półtorej, to niewiele tutaj jest do zobaczenia w samym centrum miasta. Jest jedna taka główna ulica, przy której są sklepy różnego rodzaju, nawet jakaś galeria handlowa Vincom Plaza tutaj jest. Jest też wielki hipermarket. No a teraz zatrzymałem się tutaj, żeby pochodzić trochę przez park Long An Center Park, centralny park tej prowincji. No i to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o tę prowincję. Tak więc ona nie była jakaś strasznie interesująca i naprawdę ciężko jest cokolwiek znaleźć tutaj takiego wartego odwiedzenia. No więc wybór padł oczywiście na główne miasto i na centrum tego miasta oraz kilka miejsc takich poza miastem. Tymczasem teraz pora jechać dalej do kolejnej prowincji na południe od Long An. Zobaczymy się kolejnym razem z kolejnego krótkiego vloga. Cześć!